Tak?
Odłóż broń.
Zabiła Alinę. Zabiła moją Alinę. Już jej nigdy nie zobaczę. Co ja nieszczęsny pocznę.
Twierdzisz, że Celina zamordowała siostrę?
Tak, przyznała się. Spotkały się, pokłóciły i Celina popchnęła Alinę. Moja ukochana, upadając, uderzyła głową w kamień. Nie, to zbyt straszne, nie mogę o tym mówić.
Zatem to był wypadek.
Kiedy Celina to powiedziała, coś we mnie wstąpiło. Nie mogłem się opanować. Zawsze zazdrościła Alinie. Zazdrościła Juliana, jego pieniędzy. Zasłużyła na karę.
Alina nie odeszła. Zmieniła się w południcę.
To straszne. Muszę jej pomóc.
Zajmę się tym. Postaraj się nie zrobić nic głupiego. Adamie, marnie wyglądasz.
A jak mam wyglądać? Moja ukochana lata po polach i straszy. Jak mam wyglądać? Zabiłem kobietę i jestem nieudacznikiem. Och, ja nieszczęsny.
Masz rację. Przepraszam.